No, Halloweeny coraz bliżej, więc my też jedziemy z kolejną historią. No to zaczynamy. Kolejną historię przesłała nam Julia. Zacznijmy od tego, że od dziecka miewam bardzo realistyczne i dziwne sny, które pojawiają się czasem częściej, czasem nie. Często miewam też tak zwane sny świadome, które włączają mi się automatycznie, po prostu zasypia i jest. Zdarza mi się też ostatnio, że w trakcie snu jestem obok siebie. Słyszę swój oddech, widzę siebie, jakbym nie była w sobie, tylko leżała i na siebie patrzyła. Ale przejdźmy do paru przykładów moich dziwnych snów. Moi rodzice mają nietypowe hobby. Mianowicie remontują stare dworki, w których później mamy agroturystykę i tam też mieszkamy. Nice girl, fajna, fajna rzecz, też bym chciała. Wychowywałam się właśnie w jednym z takich dworków i w czasie mieszkania tam co jakiś czas pojawiały mi się te same sny. Raz śnił mi się co tydzień, co rok albo co parę miesięcy. Tutaj przytoczę tylko dwa najciekawsze, bo ogółem nadal mi się śnią i jest ich dosyć dużo. Pierwszy. Ten typ śni mi się bardzo często, mianowicie chodzę po domu w pełni świadomie, przechodzę przez swój pokój, bawialnię i dochodzę do dużych drewnianych drzwi. Wtedy wchodzę do pokoju, którego w rzeczywistości w moim domu nie ma. Widzę go dokładnie, dotykam rzeczy na półkach, a wszystko wyjęte jest jak z XIX wieku. Sen śnił mi się przez parę lat, bardzo często. Kiedy się wyprowadzaliśmy, miałam wtedy z 11 lat. W moje ręce wpadł album, który mój tata przez te wszystkie lata kompletował. Były tam wszelakie wpisy, zdjęcia tego, jak dom wcześniej wyglądał. Było tam między innymi zdjęcie tego właśnie pokoju. Dokładnie jak z mojego snu. Po tym, jak je zobaczyłam, sen już nigdy mi się więcej nie przyśnił. Drugi sen jest nieco bardziej makabryczny, że tak powiem. Także śnił mi się przez wiele lat, jednak najbardziej nasilił się przy momencie wyprowadzki. Przy starych polskich dworkach zazwyczaj jest coś takiego jak chłodnia. Wygląda to jak bunkier, zazwyczaj trzymało się tam jabłka i mięso, ot taka lodówka. W moim śnie wchodziłam do tej chłodni w aurze strachu i niepokoju. Chodziłam po niej, słysząc pomrukiwania i jęk ludzi. Miałam cały czas z tyłu głowy, że muszę tych ludzi stąd wyciągnąć, bo zaraz przyjdzie coś złego i im coś złego zrobi.
Chłodnia zmieniła się w labirynt, a ja chodziłam, nie mogłam tych ludzi znaleźć, aż w końcu się budziłam i tak cały czas. Gdy się przeprowadzaliśmy do nowego domu, w którym też była chłodnia, zaczęli nas odwiedzać przez Airbnb potomkowie Niemców, którzy mieszkali w tym dworku i w tej wiosce. Kiedyś też przyszła do nas Greda, stara, przerażająca kobieta. Ludzie w wiosce brali ją za wiedźmę. Była jedyną Niemką, która przeżyła, kiedy Rosjanie weszli na te tereny. Chyba też jedną z najstarszych osób w wiosce. Greda zaczęła nam opowiadać to, co się wtedy działo. Zaczęła też opowiadać o chłodni, którą mieliśmy tutaj. Jeżeli ktoś ma słabe nerwy i jest podatny, to lepiej, żeby teraz nie słuchał. Taki disclaimer od Julii. Gdy Rosjanie weszli do tej wioski, wiadomo, większość Niemców powiesili lub rozstrzelali. Jednak niektórych zamknęli w tej właśnie chłodni. Byli oni niezależnie od wieku i płci, codziennie gwałceni i torturowani, aż w końcu prawdopodobnie zabici. Po usłyszeniu tej historii postanowiłam tam wejść. Czułam się tak samo jak we śnie, przesiąknięta strachem i niepokojem. Potem sen ustał, jednak moja noga nigdy więcej tam nie postała. Nikt z rodziny tam nie chodzi, jedynie co czasami się pomodlimy za tych, którzy byli tam trzymani. Ale nigdy nie chodzimy ani tam, ani do lasu wokół nas, szczególnie w nocy. Mam więcej takich przykładów. Zawsze, gdy śni mi się sen tego typu, kończy się na tym, że był w jakimś sensie proroczy, niestety zazwyczaj w zły sposób. Jakby jakaś siła chciałaby, bym dowiedziała się o konkretnych rzeczach i podświadomie mi o tym mówiła do momentu, aż rzeczywiście się o tym nie dowiem. Mi też się tak zdaje, Julia. Mi się narzucają na myśl dwie rzeczy. Raz, że osoby, które tam zginęły, jakby chciały się podzielić z tobą, bo pewnie czują, że masz takie zdolności tym, co się stało w tym domu, jak ten dom wcześniej wyglądał. Jeśli chodzi o tą bawialnię, no może to było dla kogoś ważne, może też tam coś się stało, nie wiadomo. Ale jeśli chodzi o tą chłodnię, myślę, że oni chcieli się jakoś podzielić tą tragedią, która się stała, a może drugie moje przypuszczenie, zwłaszcza że powiedziałaś, że nasiliło się to, kiedy już mieliście odchodzić. Może przez ten cały czas, jeśli tak to się pojawiało, oni prosili ciebie o pomoc. O pomoc, bo utknęli, bo są w tym miejscu, nie mogą przejść na tą tak zwaną drugą stronę, więc może modlitwa to za mało, no nie wiem. Wy, pomrowiki, powiedzcie, co myślicie o tej historii, co myślicie, że warto zrobić w tej sytuacji. No i to by było na dzisiaj tyle i widzimy się jutro z kolejną straszną historią waszą. だから、じゃあね、またね、バイブー。